Właśnie wychodzi druga część moich zapisków zoologa, w których jest mnóstwo naklejek, ale co jest najfajniejsze, ich temat główny to zadziwiające zwierzęta świata. Można w nich znaleźć na przykład palczaka, czyli małpiatkę II. Też można znaleźć na przykład, o, to jest rawka błazen, czyli inaczej ustonóg. To jest bardzo, wbrew pozorom, niebezpieczne zwierzę, ale więcej ciekawostek dowiecie się tutaj. A na samym końcu, o, jeszcze tutaj są miejsca na zapiski, więc wasze obserwacje i inne takie rzeczy. Z tyłu są naklejki z tymi zwierzętami, które są w tej książce. Więc to możecie znaleźć w zapiskach najnowszych Zoologa, czyli drugiej części, a ich przedpremiera będzie w ten weekend na targach Animals Days w Ptak Warsaw Expo i będzie można je zobaczyć i też kupić. I będę też o nich trochę opowiadała, ale co będzie najfajniejsze w tym spotkaniu, będę opowiadała o moim najnowszym wyjeździe na Antarktydę. Więc zapraszam Was, do zobaczenia, pa!